Daniel Rutkowski, Radio Gorzów. Dzień dobry, to jest kolejne wydanie Loży Żużlowej. Spotykamy się w nieprzypadkowym miejscu. Przygotowania do kolejnego pojedynku, jak widać, trwają. Dzisiaj z naszymi gośćmi porozmawiamy o tym, co się wydarzyło w meczu z Toruniem, ale pomyślimy już o pojedynku z Lesznem. Przecież mistrz Polski przyjeżdża do Gorzowa, mistrz Polski żądny pewnie rewanżu po przegranej na własnym torze. A w naszym studio na Loży Żużlowej pan Rafał Bogusławski, dyrektor handlowy Renault i Dacia grupy Polmotor Szczecin. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Oraz pan Konrad Kijak, także grupa Polmotor Szczecin.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Panowie, no właśnie, Szczecin. Od razu. Jesteśmy na Loży Stali Gorzów. Skąd Szczecin na Loży Stali Gorzów? Jak to się, jak to się stało? Panowie złapaliście bakcyla żużlowego i przyjechaliście do Gorzowa, czy raczej Gorzów wybrał się do was?
No, jedyną drogą do Gorzowa zawsze było y, przez nas y, wykonywana podróż do Warszawy, więc przyjeżdżaliśmy z bo bokiem i nigdy nie pomyślelibyśmy, że, że ten Gorzów będzie dla nas tak bliski. I jak wspominam, trzy lata temu zjawił się u nas w Szczecinie, a jesteśmy w stu procentach Szczeciniakami, zjawił się, Toma, zjawił się Tomek Michalski, dyrektor obecnie Stali Gorzów, i zaproponował współpracę, jeśli chodzi o, o właśnie tutaj o żużel i o Stal Gorzów, więc tak pomyśleliśmy, że no, żużel, dlaczego? No przecież to, to zupełnie jest inny kierunek, to jest zupełnie inny sport, który, którym się interesuję, bardziej piłka, lekkoatletyka.
Szczecin bardziej piłka, Pogoń?
I, i no, po dłuższych rozmowach faktycznie przekonał nas do tego, abyśmy podjęli tą współpracę w pierwszym roku. Pamiętam, to była marka Nissan Polmotor i, i, i jakby tak się to zaczęło.
Mhm. Były jakieś zdziwienia na początku? Ten pierwszy kontakt z żużlem? Tak sobie panowie wyobrażaliście?
No, pierwszy kontakt z żużlem był taki dość niespodziewany, ponieważ przyjechaliśmy tutaj no, do, do, oglądać na, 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 na stadion mecz i, i
Pewnie okurzona marynarka, standard.
ukurzona marynarka, ale co, co jakby sprawiło, co, co sprawiło, że, że mm, zakochaliśmy się w tym, w tym sporcie, to, to sam fakt całej atmosfery, rywalizacji oczywiście przed, w, w pierwszej kolejności, ale atmosfery tego, jak przychodzą tutaj całe rodziny, tej tradycji i, i tego, jak mocno Stal Gorzów jest tutaj szanowana i odbierana w, w tym mieście.
Mhm. Panie Rafale, a pana co ujęło w żużlu? Jeśli ujęło coś, bo może wyprzedzam fakty.
Nie da się ukryć, że to jest swojego rodzaju religia tutaj w Gorzowie i faktycznie ta atmosfera, jak się już wjeżdża do Gorzowa, jak się już jest blisko stadionu i na samym stadionie jest coś niesamowitego, to jest coś fenomenalnego, że ci ludzie są tak zżyci z, z, z tym klubem, że to jest po prostu trudne do opisania, ale naprawdę aż chce się tu przyjeżdżać, aż chce się kibicować.
<laughs> Mhm.
Co prawda człowiek czasami ma tylko i wyłącznie możliwość kibicowania przed telewizorem.
To nie to samo.
Tam, tam też są emocje, nie ukrywam, ale tu jak się usiądzie, jak się poczuje ten żużel w zębach, powiedzmy sobie szczerze, i na, na włosach, i w oczach, to jest i ten zapach tego paliwa to jest coś wspaniałego.
W oczach. Mhm. A, czyli to nie tylko tradycja, dobrze, a co ze sportem? Sport wciąga, rywalizacja, to jak tam panowie walczą na łokcie, jak to wygląda?
No sport bardzo mocno wciąga, zwłaszcza kiedy wracam do domu i zastanawiam się, co się dzieje, czemu mi zza kołnierza wyskakuje żużel, więc, więc mocno wciąga ta rywalizacja, ten przejazd, ten huk silniku, więc to jest zupełnie niesamowite, zwłaszcza kiedy jest możliwość, żeby być bezpośrednio przy bandzie, kiedy jest ten, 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 ten skręt, kiedy ten żużel, żużel idzie w górę, więc, więc to jest niesamowite. No i oczywiście ta punktacja ostateczna, ten, ta końcówka, kiedy w zasadzie losy między, między klubami no, są na, w ostatnim biegu, tak, to jest, to jest niesamowite, więc, więc emocje są od początku do, do końca.
W ostatnim biegu często.
Myślę, że Rafał to potwierdzi.
Jak najbardziej, no i plus to, że, że, że przyjeżdża się i ogląda się poczynia, poczynania takich zawodników jak Bartosz Zmarzlik, tak? Dwukrotny mistrz świata.
Mamy niezwykłe szczęście obserwować.
I to mamy po prostu niesamowite szczęście, gdzie jest Anders Thomsen, gdzie mamy Martina Vaculika, który powrócił do, do, do Gorzowa po, po czasach, że tak powiem, nie, niebytu, bodajże był w Falubazie, jeździł.
Tak.
I, i ci zawodnicy naprawdę to jest światowa czołówka i oni, oni robią taką atmosferę i taką mają technikę jazdy, że aż miło się patrzy.
Dobrze, czyli tak, atmosfera, tradycja, emocje sportowe i biznes.
No, przy okazji tak, no gdzieś tam my szukaliśmy, bo tu już Konrad wspominał o, y, wspominał o tym, że jak, jak, jakie była nasza geneza e, grupy Polmotor w Gorzowie, że to się zaczęło tak naprawdę z marką Nissan, ale też trzeba, że tak powiem, zaznaczyć, że był też bodajże rok przerwy, a my jako grupa Polmotor szukaliśmy nowych rynków, a jako grupa w ogóle jesteśmy, że tak powiem, związani z, ze sportem i to na różnych szczeblach i, i wspieramy różnych sportowców. Dlatego pomyśleliśmy sobie o, takim, o jakimś rynku, gdzieś ekspansję tych, tych też naszych salonów i, i pomyśleliśmy, dlaczego nie Gorzów, a jak Gorzów, no to co w Gorzowie jest najcenniejsze?
Mhm. Stąd Gorzów.
Najcenniejsza jest Stal Gorzów. No i, i tak to się zaczęło, biorąc pod uwagę, że faktycznie już te początki były, już ten grunt mieliśmy, bo, bo, bo już Stal Gorzów znała nas jako grupę Polmotor i wiedziała, że tak powiem, z czego słyniemy i czego można się od nas spodziewać, no to Mieliśmy tą łatwość, żeby tak naprawdę od zeszłego roku z marką Renault i z marką Dacia wejść do, do Stali Gorzów.
Panowie, na koniec o sporcie, już sensu stricto o sporcie, jesteśmy po pojedynku z Toruniem. Ciekawy mecz, dużo fajnych akcji na tym torze. Zresztą posłuchajmy Tomasza Bajerskiego, menadżera ekipy toruńskiej, który, no jak widać, był bardzo rozżalony po, po tym pojedynku.
No, bardzo pechowe spotkanie dla nas, straciliśmy Lewandowskiego. Żupek był już przed zawodami taki ciężko było mu tu jeździć. Wiedzieliśmy o tym, że ta ręka po wypadku w Grudziądzu nie jest nie bardzo. No, robiliśmy co mogliśmy, tak? No, dobra postawa czterech zawodników, Lewandowski słabiej dzisiaj spisał Miedziak i Kamil Marciniec, więc zabrakło tego jednego zawodnika.
Podobnego zdania zresztą był Paweł Przedpełski, który jako jedyny pokonał, który pokonał Bartosza Zmarzlika dwukrotnie, póki Bartosz nie dopasował się do toru. Posłuchajmy Pawła.
Początek na pewno dwa pierwsze biegi bardzo fajne eee, i gdzieś tam optymistycznie wszedłem w te zawody. Jednak po tym dwóch biegach wygranych gdzieś tam troszeczkę chce się, wiadomo, polepszyć i nie zawsze pójdzie to w dobrą stronę. Gdzieś nie chciałem przespać takiego momentu przełomowego w zawodach, gdzie się zmienia tor. No i nie w tą stronę, no ale e, myślę, że wynik w miarę okej. No szkoda, że szkoda, że no, przegraliśmy dzisiaj.
No właśnie, tak mówili nasi rywale, natomiast przed nami mecz z Lesznem. E, Mistrz Polski przyjeżdża, pokonany na własnym torze przez Stal Gorzów. Co to się będzie działo, panowie?
No, ja uważam, że to będzie, to, to, to będzie walka na całego, bo, bo mistrz Polski faktycznie Stal Gorzów, można powiedzieć, objechała ostatnio ich na własnym terenie, także będą chcieli się, podejrzewam, zrewanżować. Nie będzie to łatwe, no ja, ja, ja myślę, że, że, że po prostu przegrają kolejny mecz u nas. Eee, I, i nie powiem, że sromotnie, ale po prostu przegra, przegrali w Lublinie dokładnie i teraz, i teraz przyjadą do Gorzowa najprawdopodobniej ponownie przegrać, no bo my jesteśmy na własnym obiekcie, z własną publicznością, to jest zagorzałą publicznością, także wydaje mi się, że to będzie przesądzony mecz na, na korzyść Stali Gorzów.
Przegrali w Lublinie niedawno. Mhm. Odważna deklaracja.
Odważna deklaracja, no sport wiadomo bywa, bywa różni, różny i czasami żałujemy, że może wynik nie jest do końca po naszej myśli, tak jak Rafał powiedział, jesteśmy mocni, mamy świetną drużynę, jest Bartek, ale przecież jest cała, cała y, mocna drużyna, więc y, myślę, że mamy duże szanse, żeby wygrać.
Aha. Najważniejsze momenty tego meczu, co, co tu może przeważyć? Nasi młodzieżowcy, którzy e, świetnie się spisują, Leszno ma z tym kłopot, no i e, będzie pojedynek na liderów chyba, tak możemy powiedzieć.
No, chyba pojedynek na liderów jak najbardziej tak, ale no właśnie o, o tych młodzieżowcach pan wspomniał. E, tutaj Jasiński Wiktor, no chapeau bas dla tego młodego człowieka, który w każdym meczu robi dosyć fajne wyniki i widać, że już zaczyna się na dobre wpasowywać w ten, w, w, w tą jazdę i zaczyna, że tak powiem, równać do, no ma tak naprawdę do kogo, bo ma od kogo brać przykład, bo są ci zawodnicy, że tak powiem, z czołówki.
Przede wszystkim Wiktor. Mhm.
Ale no kluczowe tu będzie wszystko, ale faktycznie ci liderzy będą odgrywać znaczącą rolę tutaj.
Mhm. Z Bartoszem Zmarzlikiem na czele.
Z Bartoszem Zmarzlikiem na czele. Ja zresztą dopowiem jeszcze, że podczas tej naszej początkowej współpracy wspominam, jak, jak Bartosz przychodził na, na różnego rodzaju nasze spotkania, e, oczywiście z, z, z kibicami, z, z kontrahentami, którzy współpracują z, z, ze Stalą Gorzów i muszę powiedzieć, że niesamowity człowiek, bardzo skromny, a przy, przy tym ogromny sportowiec, także mocno mu kibicujemy i trzymamy za niego wielkie kciuki.
Dziękuję bardzo panowie. Rafał Bogusławski, dyrektor handlowy marek Renault i Dacia grupy Polmotor Szczecin. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Oraz pan Konrad Kijak, także grupa Polmotor Szczecin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Druga część loży żużlowej, a na loży niespodzianka, piłka nożna. Zbigniew Pakuła, prezes Warty Gorzów. Dzień dobry, witam panie prezesie.
Witam pana, witam państwa.
O współpracy Stali Gorzów z Wartą Gorzów za chwileczkę porozmawiamy, ale kontynuujemy wątek przyszłego pojedynku Stali Gorzów. Mistrz Polski przyjeżdża. Jakiego pojedynku się pan spodziewa? Zacznę od żużla.
No ja myślę, że tutaj od wielu lat kibicuję Stali Gorzów z małymi przerwami, także
Mhm. Ale zdradził pan, że był pan także na meczach w Lesznie, tak?
tak, tak, byłem nawet na Grand Prix swego czasu parę lat temu w Lesznie, a tak to byłem takim kibicem, że też na wyjazdy jeździłem, bardzo lubiłem właśnie do Leszna i do Zielonej Góry, wiadomo, to ta adrenalina sportu cały czas we mnie drzemała i drzemie do dzisiaj, także po pierwszym meczu uważam, że dopniemy swego i, i wynik będzie tutaj na plus dla Stali Gorzów.
Mhm. Te pojedynki smakują najlepiej. Leszno jednak w Lublinie powalczyło, także zabrakło tam co prawda kilku punktów, ale była chęć wygrania i ta podobna chęć będzie tutaj w Gorzowie, jeśli nie większa.
No myślę, że powalczymy, a, a widać, że tutaj nie ma słabych jakby zespołów w tej lidze.
Mhm.
Teraz ewentualnie troszeczkę zadyszkę złapała, złapał Falubaz, no i Grudziądz taki, zobaczymy co. A tak te wszystkie sześć zespołów to jest naprawdę bardzo mocne i, i będzie walka tutaj o play-offy do końca.
Oby tylko pogoda dopisała, bo ona była kluczowa, jeśli chodzi o przygotowanie toru, o czym mówił po pojedynku z Toruniem trener Stali Stanisław Chomski.
No, trudne spotkanie, bo jak to się mówi, nie można się spokojnie przygotować ze względu na warunki pogodowe. Jak nie mecz zagrożony, to jest Sahara, jak było w tamtym meczu, jak mecz znowu zagrożony, to e, pada, trzeba ratować to. Także no, to, co trenujemy, to idzie, idzie czasami e, w, w komin, ale te doświadczenia, które żeśmy nabyty na treningu też, e, można powiedzieć, że w pewnym momencie to wszystko zadziałało, zafunkcjonowało, co cośmy e, e, przepracowali na, na, na no, półtora treningu, można powiedzieć, bo w drugi dzień spadł deszcz. Ale też była pewna niepewność, bo, bo jednak no, ten tor był po opadach i te ścieżki też nie wszystkie tak chodziły jak, jak, jak na treningu, ale no, komunikacja była dobra. No, ciężar, jak widzimy, leży na czterech zawodnikach i e, został udźwignięty. Drużyna z Torunia wszędzie, gdzie jechała, to e, bardzo mocno się stawiała, chociażby w ostatnim meczu w, w Lesznie, tak też się mocno postawiła. dziesięć punktów, e, czy to jest zadowalające? Czas też pokaże. Ważne, że jest mecz wygrany, ogromna presja po, po fali krytyki po ostatnim meczu. Ciśnienie duże, ambicje, no Mirkę Moze bardzo waleczny, ale tu jeszcze trzeba z nim duży porządek zrobić, jeżeli chodzi o sprawy sprzętowe. Ambitnie jechał, ale no efekt jaki był, jeden punkt to zbyt mało w tej formacji, to są rezerwy. No szkoda Kamila Nowackiego, by to nie okazało się brzemienne w skutkach ten upadek. No tak to się zdarza. Myślę, że Bartek wrócił na, na te swoje tory, pokazuje skuteczną jazdę widowiskową. Jeszcze troszeczkę dopasuje do startu i już będzie ok. Jak widzieliśmy, no, za, zawodnik wygrywa bieg i przyjeżdża czwarty li, lider. No także no, cały czas poszukiwania, cały czas, e, cały czas szukamy, żeby znaleźć te optymalne ustawienia, które pozwolą zwyciężać i myślę, że ta końcówka pokazała, że powoli idziemy w dobrym kierunku.
No właśnie, oby tylko nie padało, prawda? Bo to jednak jest kwestia decydująca, nawet jeśli chodzi o widowisko, chociaż to było przepiękne. Dwa ostatnie mecze w Gorzowie obfitowały w mijanki, w to, co kibice lubią najbardziej.
Na obydwu meczach byłem, także oglądałem, kibicowałem tutaj z trybuny u prezesa Marka, także uważam, że ten pierwszy mecz nie do końca właśnie tutaj jakieś tam komentarze były niepotrzebne w stronę jakby trenera czy, czy, czy zarządu klubu, do te, ale ludzie też nie, nie zdają sobie sprawy z tego, że pogoda diametralnie się w tym momencie zmienia i tor został przygotowany pod to, że, że miały te opady nastąpić w tym meczu przegranym i ta pogoda, ten deszcz nie nastąpił i dlatego wyszło jak wyszło. No nieraz taki zimny prysznic się przyda, żeby iść i piąć się w górę.
No i cały czas praca, o czym zapewniał po ostatnim meczu Szymon Woźniak. Posłuchajmy.
Punktowo to wygląda całkiem solidnie, aczkolwiek no, no trochę, trochę cały czas mieliśmy kilka takich zagadek z regulacją sprzętu. No ale staraliśmy się gdzieś tam delikatnie bardzo próbować to w jedną, to, to w drugą stronę, żeby nie popsuć, bo było w miarę dobrze. I myślę, że na ostatni bieg znaleźliśmy to, czego szukaliśmy cały wieczór. Chodzi o to, żeby wygrywać mecze, może nie, nie, nie wygraliśmy jakąś wielką zaliczką, ale no wiadomo, jaka tu była pogoda. No nie mamy kompletnie szczęścia do tego, co się dzieje z naszym torem. Kompletnie tutaj warunki te treningowe i, i to, co planujemy zrobić, rozjeżdża nam się przez pogodę i trochę musimy improwizować, ale no po to ma się ten domowy tor, żeby nic nie było w stanie zaskoczyć. I, i o ile trochę się tutaj rozjechało nam to du, du, o wiele mocniej z Częstochową, tak dzisiaj no, no, trzymaliśmy ten wynik i, i było trochę nerwówki, ale finalnie się udało, z tego się cieszymy.
No właśnie, Szymon zapewnia, że już wyciągnęli wnioski, zawodnicy mają kolejne doświadczenia właśnie z takiej aury, co też może się przydać w trakcie pojedynku z Lesznem, także czekamy, czekają nas bardzo ciekawe wyścigi. Zapraszamy na stadion imienia Edwarda Jancarza. Dobrze, a co robi prezes piłki nożnej tutaj na, na loży żużlowej? Bardzo ważne porozumienie, porozumienie pomiędzy Stalą a, a Wartą Gorzów. Na jakim szczeblu, na jakim poziomie?
Tak, już od dłuższego czasu, że tak powiem, trwały między nami rozmowy, jeżeli chodzi tutaj o wiele aspektów typowo sportowych, nie tylko piłkarskich czy typowo żużlowych.
Stal ma Akademię Piłki Nożnej, prawda?
No ma Akademię, wiadomo, że to jest taki jakby dodatek do, do żużla, ma też piłkę ręczną na dosyć fajnym poziomie i chcemy, że tak powiem, scalać i jednoczyć ten sport gorzowski. I dlatego tutaj mówię, z, między nami, że tak powiem, prezesami zaiskrzyło takie y, przyjazne sto, stosunki i uważam, że to jest dobry kierunek, żeby też jakby odciążyć i pomóc miastu y, w tym, żeby, żeby co, jak co roku nie było jakichś tam zgrzytów o, o podział różnych środków finansowych, o pozyskiwanie sponsorów wspólnych, o różne eventy.
Czyli to ma być po części zakopywanie takich rowów, wyrównywanie tych takich mm, e, pewnych, może nie chcę nazwać tego animozjami, ale napięć pomiędzy żużlem a piłką nożną?
Znaczy powiem tego, jeżeli chodzi o, o Wartę, to tutaj nigdy nie było takich napięć między Stalą a Wartą, wręcz przeciwnie. Ja swego czasu, mówię, od lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych zawsze kibicowałem. Pamiętam te czasy, jak grałem w Warcie, chodziłem na mecze Stilonu, byłem też kibicem Stilonów wtedy w drugiej lidze. Później po meczu pamiętam autobusy podstawiane pod stadion. I ja chcę w ten sposób też tutaj zachęcić też kibiców jakby i naszych, i naszych sponsorów do tego, żebyśmy wspólnie mogli chodzić sobie i na żużel, i tak samo kibice Stali Gorzów mogli wspólnie z nami świętować, uczestniczyć w jakichś naszych sukcesach i tak samo Stal Gorzów.
No i przy okazji także wspólna promocja, tak, miasta.
Oczywiście wspólna promocja miasta. Chcemy też, mówię, pokazać miastu, że, że sport powinien się jednoczyć, że w, w wielkości czy w ilości siła i, tych, i chcemy te najlepsze kluby zapraszać po kolei. Jesteśmy po już kilku rozmowach z innymi klubami i chcemy na bieżąco, że tak powiem, też robić jakieś tam kampanie w kierunku tego, żeby, żeby te kluby jednak wszystkie zescalić i żeby wspólnie, wspólnie jednym głosem mówić w mieście i w województwie.
Jed- jeden z pierwszych kroków to wspólne zorganizowanie Dnia Dziecka, czyli imprezy dotyczącej Dnia Dziecka, tak?
Tak, tak, dwunastego, dwunastego czerwca będzie to wspólny Dzień Dziecka, który odbędzie się tutaj na Stadionie Stali.
Tutaj na tej murawie.
Tak, później, później chcemy też przenieść do nas, czyli akurat teraz gościnnie gramy na ulicy Olimpijskiej. Mamy też ostatni mecz jakby domowy u siebie, trzecioligowy. Chcemy już dopiąć jakby tutaj ten, tą kropkę nad i w utrzymaniu zespołu. Był to nie, niełatwy sezon. Wnioski wyciągnęliśmy, uważam, z, sprzed dwóch lat i, i, i o siedemnastej później chcemy zaprosić wszystkich stąd, żeby przejechać na, na tą olimpijską.
A jeśli chodzi o imprezę tutaj, to, to jest impreza familijna, między innymi kiermasz zabawek, tak?
Tak, tak. Będzie wymiana zabawek. Chcemy iść tu w tym kierunku. Taka propozycja też fajna powstała właśnie tutaj ze Stali, że dzieci, które się jakby nudzą swoimi zabawkami na co dzień już, a za dużo mają ich w domach, a nieraz inne dzieci chcą mieć takie zabawki, a ci chcą mieć takie i to będzie na zasadzie właśnie takiej wymiany tutaj. To będzie jeden jakby z dodatków. Chcemy też tutaj nasze cheerleaderki, które też teraz odniosły wielkie sukcesy na, na turnieju sobotnim w Szczecinie i złoty medal, i w duetach brązowy medal, i srebrny medal, także chcemy też tutaj zachęcić i jakby tutaj wkomponować, będzie to różne, różne atrakcje związane z, ze zjeżdżalniami, balonami i tańcami, między innymi właśnie naszych cheerleaderek.
Więcej szczegółów na pewno w mediach społecznościowych Stali Gorzów, jak i Warty Gorzów i tam szukajcie szczegółów.
Tak, oczywiście.
Zapraszamy zarówno na, na imprezę dwunastego czerwca, jak i wcześniej oczywiście już w najbliższą niedzielę na mecz żużlowy Moje Bermudy Stal Gorzów kontra Fogo Unia Leszno. Ciekawy pojedynek, przyjeżdża do Gorzowa mistrz Polski, trwa walka o rundę play-off, więc emocji na pewno nie zabraknie. Naszym gościem był Zbigniew Pakuła, prezes Warty Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Daniel Rutkowski, to była Loża Żużlowa. Dziękujemy i do usłyszenia, do zobaczenia na stadionie imienia Edwarda Jancarza.